Cześć, widzimy się w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy drugiego czerwca, godzina około dwudziesta. Wyjechałem z zabiegiem właśnie T trzy w Avenoue. No tak ona wygląda. Troszkę gdzieś popodpalało mi, popodpalało mi końcówki. No tak, no, no średnio to wygląda. Nie wiem w sumie, w sumie od, od, od czego to, bo robiłem w sumie wszystko, wszystko, wszystko tak samo w niej i w Banatusie. No, Banatus wygląda, wygląda dużo lepiej. Tam nic w ogóle, nawet, nawet delikatnie końcóweczka nie, nie jest przypalona, a tutaj no, no po, poprzypalane są te liście. No nie ma tragedii, w tamtym roku też w sumie podobnie to wyglądało i, i dała fajny ton, bo ponad dziewięć ton, więc, więc też nie było, nie, nie, nie było źle. <clears throat> No, kłosy wyglądają następująco. Tutaj o, ten akurat tak ładnie, ładnie uziarniony, bo gdzieniegdzie, yy, no choć gdzieniegdzie, o, tutaj, jak tutaj mamy taki gdzieś jednego ziarniaka brakuje. Yy, ale w tym roku chociaż nie ma, nie ma tej szczerbatości kłosów, jednak te przymrozki, które były, tak nie, aż tak nie zaszkodziły. Yy, no w tamtym roku było trochę, po, trochę poprzerzucanych tych kłosów. Yy, a z czym jedziemy? Yy, lecimy tutaj dzisiaj pięć kilogramów siarczanu magnezu, pięć litrów foliaru trzydziestki szóstki, jako taki fajny adiuwant, żeby to jak najlepiej pokryło te liście, kłosy, żeby jak najlepiej to spenetrowało. Do tego dajemy czterdzieści gram metkonazolu w postaci X-metu z Invigo i sto dwadzieścia pięć gram tebukonazolu w postaci Oriusa Maxa. Do tego coś na skrzypionkę, bo też gdzieniegdzie się pojawia. Tu akurat nic, nic nie widzę, ale idzie Delmetros, <clears throat> deltametryna, tam standardowa dawka. I do tego jeszcze dorzucam aceamipryd, karnadinę. No, trzeba, trzeba to pozabezpieczać, no, tak jak, tak jak u nas jest ta wilgoć, tam co jakiś czas jakieś opady. Niby dzisiaj też coś zapowiadali, ale już, już wycofali. Więc no, lecimy, lecimy z tym zabiegiem. Trzeba chronić, chronić jak się da. Mam nadzieję, że to, że to ostatni wjazd. To już nic więcej w niej nie będzie trzeba robić. <clears throat> No pszenica wygląda fajnie, jakby właśnie te, nie te poprzypalane końcówki, to, to byłoby, byłoby git. No ale nie, nie zawsze można mieć wszystko. Co tu jeszcze można, mogę powiedzieć? No, wydaje się, że jest ładniejsze niż w tamtym roku. No, na pewno ma mm, zrobione lepsze, wyższe nawożenie niż w tamtym roku, ale też nie wiem, czy to, czy to ma, będzie miało znaczenie takie. Mm, bo w tamtym roku miałem pszenicę na stu osiemdziesięciu kilogramach wiosną, w tym roku jest dwieście pięć azotu. Troszkę więcej siarki i magnezu też dostała, bo normalnie szło, szedł po prostu saletrosan dwadzieścia sześć, a w tym roku i saletrosan trzydzieści i, i jeszcze tam niecałe sto kilogramów kizerytu, więc, więc jeżeli chodzi o za, zapotrzebowanie w siarkę i magnez też y, powinno być, powinno być fajnie. No tu ładnie pylniczki właśnie już powyrzucane. No więc tak to wygląda. Jest naprawdę, naprawdę fajnie, widać, widać ładnie, ładnie paseczki. Zaraz właśnie już jak się wykłosiła, to, to jak, jak była flagówka, no to ona się tak, te pasy pozakrywały, no a teraz już, już te pasy znowu troszkę bardziej widać, ale ona fajnie, fajnie jak później, jak później zacznie się już kłosy odwracać, to łan się ładnie, ładnie zabliźni. No jest, nie, jest nie najgorzej. No, ja mówię, jest, wydaje mi się, że będzie dobrze. Mówię też, mogłoby nie być tych, tych poprzypalanych końcówek, ale, ale w tamtym roku było bardzo podobnie i ona wygląda fajnie, fajnie, fajnie do, do czasu, kiedy właśnie nie, nie zaczyna się wykłaszać, bo czy w sumie może, może inaczej, ona właśnie nie wygląda przez wiosną tak rewelacyjnie, załóżmy, nie, nie zbiera się tak jak, jak Banatus, a no właśnie jak już się wykłosi, to właśnie jakieś różne, różne kwiatki yy, widzę, że, że po, potrafią w niej, z niej wyjść, ale to w sumie też nie, <clears throat> nie tylko u mnie, bo, bo i u znajomych, którzy sieją, też mówią, że, że mają jedni mniej, drudzy bardziej poprzypalane te, te Avenoue, znaczy no, te końcówki w Avenoue, więc, Yy, więc no, tak to wygląda. Nic, nic z tym już, już nie zrobimy. Nie wiem, może trzeba by zmienić jakieś, yy, innymi środkami to robić. Nie wiem, jakimś, yy, pójść w jeszcze, no, w wyższą półkę. W sumie, no chociaż tutaj też nie było, nie było jakimiś słabymi środkami to robione, no bo, bo czy tam ta jedynka raczej nie miała tak, i takie, takiego wpływu, może, może to, ta dwójka, to Priaxor Priaxorem, a może ten difekonazol troszkę jednak trochę słabsze te nośniki, no nie wiem. Może trzeba by iść w jakieś takie naprawdę markowe, markowe produkty typu właśnie yy, Revisky, nie wiem. Nie, też nie jestem do końca tak przekonany do tego Reviskya, ale tam no nie wiem, sam nie wiem, może wy, wy coś się wypowiecie na, na ten temat, co tu można by poprawić. Bo mówię, na, nawożenie wydaje mi się, że jest właśnie fajnie na, na, na wysokim poziomie, może aż za wysokim jak, jak na ten potencjał, chociaż myślę, że jak nic się nie wykrzaczy, to, to i pod te dziewięć ton może, może lecieć, więc, więc zobaczymy. To będzie, będzie, będzie widać, kombajn to zweryfikuje. Będziemy dawać znać. Dobra, to na dzisiaj będzie tyle. Trzymajcie się, do następnego. Cześć.